Bajka Król Lew to nie tylko klasyka Disneya, ale także opowieść pełna głębokich lekcji życiowych, które mogą nas nauczyć wielu cennych wartości. Oto kilka najważniejszych, które płyną z tej historii. Nauka pierwsza: odpowiedzialność za siebie i innych. Simba, główny bohater, przechodzi długą drogę od młodego, beztroskiego lwa do odpowiedzialnego króla. Bajka pokazuje, jak ważne jest wziąć odpowiedzialność za swoje czyny i za innych. Czasami trzeba stawić czoła przeszłości, nawet jeśli jest to trudne, by móc pełnić swoją rolę w życiu i społeczeństwie. Nauka druga: siła przyjaźni i wsparcia. Simba w wielu momentach swojej podróży miał przyjaciół, którzy mu pomogli: Timon, Pumba i Nala. Bajka pokazuje, jak ważne jest posiadanie wsparcia ze strony przyjaciół w trudnych chwilach. Wspólna walka o lepsze życie i pokonywanie przeciwności losu buduje silne więzi i pomaga przezwyciężyć nawet najtrudniejsze wyzwania. Po trzecie, pokonywanie lęków i wyzwań. Simba musi zmierzyć się z własnymi lękami, traumami z przeszłości, zwłaszcza związanymi ze śmiercią ojca. Król Lew uczy nas, że aby iść do przodu, czasem trzeba stawić czoła swoim największym lękom i wziąć odpowiedzialność za swoje życie, mimo wcześniejszych błędów. Nauka czwarta: rola przeszłości w teraźniejszości. Film pokazuje, jak przeszłość kształtuje naszą teraźniejszość i przyszłość. Simba nie może zapomnieć o swoim ojcu Mufasie, ale musi nauczyć się, jak wykorzystać tę wiedzę, by stawić czoła wyzwaniom, które czekają na niego jako przyszłego króla. To przypomnienie, że nasza przeszłość, choć bolesna, może nas również nauczyć, jak lepiej radzić sobie w przyszłości. Nauka piąta: znajdowanie swojego miejsca w świecie. Simba na początku szuka swojego miejsca w życiu, zastanawiając się, kim tak naprawdę jest. Bajka przypomina nam, że znalezienie siebie, swojej roli i sensu życia to proces, który nie zawsze jest łatwy, ale jest bardzo ważny dla poczucia spełnienia.
Nauka szósta. Wartość ofiary i poświęcenia.
Postać Mufasy, ojca Simby, jest symbolem poświęcenia i miłości. Mufasa oddaje swoje życie, aby ocalić Simbę, co pokazuje, że prawdziwa miłość często wymaga ofiar i gotowości do poświęcenia dla dobra innych. To przypomnienie, że nie wszystko w życiu opiera się na zysku. Czasami warto oddać coś, aby dać innym szansę na lepsze życie. Nauka siódma. Cykl życia.
Hakuna Matata jest jednym z najbardziej znanych motywów w filmie, ale nie oznacza to, że należy unikać problemów. Film mówi o cyklu życia, w którym każdy element jest niezbędny. Od narodzin po śmierć, od radości po smutek. Musimy zaakceptować ten cykl i nauczyć się, jak żyć w zgodzie z nim, zamiast go ignorować. Nauka ósma. Pokora i szacunek dla natury. Film kładzie duży nacisk na szacunek do natury i harmonijną współpracę z nią. Królestwo Mufasy to przykład równowagi w ekosystemie, gdzie każdy element, zwierzę, roślina, ma swoje miejsce. To przypomnienie, jak ważna jest równowaga w przyrodzie i w naszym życiu. A wy, co wynieśliście z Króla Lwa? Zapraszam do komentowania i proponowania tematów na następny materiał. I pamiętajcie, nauka jest wszędzie tam, gdzie chcemy ją znaleźć.